Hu, hu, ha, hu, hu, ha, nasza zima zła. Szczypie w nosy, szczypie w uszy, mroźnym śniegiem oczy pruszy, wicher w polu gna. Nasza zima zła, nasza zima zła.
Jak co roku przyszła zima, dużo śniegu i mróz trzyma. Gdy ta zima mroźna trwa, dziadek w domu ciepło ma. Choć kominek dobrze służy, domek dziadka jest tak duży, że centralne ogrzewanie jest konieczne, mocium panie, bo pokoi jest zbyt dużo, by kominek je obsłużył. A że dziadek nie jest młody, więc potrzebne są wygody. Zatem to, co ogrzewane, gazem ma być opalane. Bo nie trzeba koksu nosić i popiołu precz wynosić. Ale gaz jest bardzo drogi, więc dla pieca są wymogi, by spalając gazu mało, ciepła nam nie brakowało. Dziadek taką wiedzę ma, że gaz spala się na CO2 i gorącą wodną parę, którą schłodzić trzeba w miarę, tak by ciepło swe oddała i znów wodą by się stała. I by ciepło tej przemiany przejął piec zabudowany. Dziadek trochę pogłówkował, projekt pieca naszkicował, w którym rzecz by tak się miała, w przeciwprądzie musi działać, a spaliny wbrew naturze były w piecu nieco dłużej i by dzięki tej przygodzie więcej ciepła dały wodzie. Aby to zrealizować, trzeba dmuchawę instalować, by spaliny wyciągała, do komina kierowała. Kiedy dziadek dom budował, piecyk taki skonstruował. Zamiast kreślić na papierze, dziadek siadł przy komputerze, AutoCADa był otworzył, bo w nim piecyk będzie tworzył. A ten szkic i przemyślenia są podstawą do tworzenia. Sporo czasu to zabrało, bo rysunków jest niemało. Są dwa ciepła wymienniki, wentylator i palniki.
Potem trzeba to poskładać, formę zestawienia nadać. Gdy już piecyk narysował, to rysunki wydrukował, zlecił jego wykonanie i w domu instalowanie. Dziadek pracę nadzorował, by piecyk dobrze pracował. Wszystko poszło tak jak trzeba i już piecyk dom ogrzewa. Wiele zim już piec pracuje, dużą sprawność wykazuje, więc przynosi oszczędności, a dziadkowi moc radości.
Hu, hu, ha, hu, hu, ha.
Hu, hu, ha, nasza zima zła. Szczypie w nosy, szczypie w uszy, mroźnym śniegiem w oczy pruszy, dziadek ciepło ma. Nasza zima zła, dziadek ciepło ma.